O, tu mamy coś ciekawego w sumie od tvgry. Nie wiem, jakim cudem mi się obsknął ten materiał, ale na szczęście widzowie na Trovo czuwają i wrzucili to w zakładce do oglądania. Jeszcze raz przypomnę, że jeśli ktoś ma ochotę i jest na Trovo na platformie, na której streamujemy, no to można w zakładce do obejrzenia. Czekajcie, usunę się tutaj. O, proszę bardzo, tutaj macie różne pokoje, rynek dla plebsu do obejrzenia, komnaty Elip to tylko dla subskrybentów, dla ludzi, którzy naprawdę tutaj się przyczyniają do kontynuacji tego cyrku, ale w zakładce do obejrzenia możecie wrzucać rzeczy głównie gamingowe, które może was zaciekawią i które chcielibyście, żebyśmy na streamie razem obejrzeli i skomentowali. A jak oglądacie na YouTubie, to koniecznie skomentujcie, zostawcie subskrypcję tego typu. Przechodzimy do oglądania. Hej, szukasz gier? Najlepiej w atrakcyjnych cenach? Wbijaj na G2A, gdzie okazja goni okazję. Kupując od zaufanych sprzedawców, znajdziesz, czego tylko dusza zapragnie pośród tysięcy tytułów. Specjalny link z promocjami znajduje się poniżej w opisie tego filmu. A jeśli content na kanale to za mało, wbij na mój Instagram, gdzie zamieszczam zdjęcia z mojego życia, a na stories wchodzę w interakcję ze społecznością, więc zostaw po sobie followa. Najlepsze marki zajechane przez EA, Electronic Arts. To jest bardzo ciekawe, bo wydaje mi się, że sporo jest takich przykładów, że ktoś na przykład 20-30 lat temu robił znakomite gry, a im większy progres korporacyjny się wkrada w szeregi takiej firmy albo nawet zostają wykupieni przez jakąś ogromną korporację, to tym jest gorzej i tym większe nastawienie jest przede wszystkim, żeby po jak najmniejszej linii oporu jak najbardziej zmonetyzować sentymentalne kieszenie graczy.
Coś ostatnio zaszumiało wokół uznanego raczej za martwego Titanfalla 2. Bynajmniej nie martwego dla samych graczy, którzy przy okazji większych promocji wracają do gry falami, by cieszyć się, jeśli nie świetnym multiplayerem, to zacnym i pomysłowym singlem. Do niedawna jednak wszyscy byli raczej przekonani, że ów pierwszej klasy shooter z robocikami i parkurem zasnął jak słodki aniołek. To
Grasz Darkera dzisiaj? Pewnie gram, ale dopiero pewnie tak po 23, coś takiego. No, bo najpierw tam sobie demka na Steam Next Festie obczajam, jak skończę sobie oglądać debiut.
mnie tknęło. Popatrzmy wstecz na oś czasu i poświęćmy chwilę ciekawym markom, które wielce szanowne EA ukatrupiło na dobre bądź prawie na pewno na dobre. Seria SimCity była jednym z tych rzadkich przypadków, gdzie każda kolejna odsłona w znaczny sposób rozwijała formułę oryginału, dodawała od siebie coś na tyle znaczącego, by uzasadnić tym powstanie sequela, zamiast po prostu dodatku.
Kurwa, klasyczek.
Formuła była prosta w założeniu, ale rozgrywka pełna niuansów i rozgryzanie, jak zbudować naszą
Ile właściwie serii SimCity wyszło? Całe mnóstwo, no nie?
wymarzoną metropolię sprawiało, że rozgrywka była jak żaba w blenderze. Było wciągająco i soczyście. Można się sprzeczać o to, czy 3000 jest lepsze niż czwórka, ale faktem jest, że seria nie miała od samego początku słabej odsłony.
Patrzenie, jak nasza metropolia rośnie w oczach lub eksperymentowanie z szalonymi rozwiązaniami, by potem niczym surowe bóstwo zsyłać na miasto syf, kosmitów, meteory i mordercze roboty, było w tym naprawdę sporo dobrej zabawy. I potem nastąpił rok 2013 wraz z premierą kolejnego SimCity nazwanego po prostu SimCity. Maxis, mimo że pozbawiony już wówczas największych weteranów, w tym pomysłodawcy serii Willa Wrighta, ewidentnie chciało zrobić jak najlepszą grę, bo w tym produkcie widać kilka naprawdę ciekawych rozwiązań. Graczom jednak nie było dane tego zobaczyć na premierę ze względu na niedziałające serwery EA, bo gra wymagała stałego połączenia z internetem, nawet jeśli zależało nam jedynie na grze w pojedynkę.
No.
Potrzebę połączenia z serwerami EA uzasadniano tym, że miały one rzekomo wykonywać część obliczeń i odciążyć pecety graczy, co było wierutnym kłamstwem i był to jedynie DRM. EA chciało w ten sposób przyciągnąć ludzi do aplikacji Origin, no czego nie rozumiecie. Teren dostępny do budowy miasta był śmiesznie mały, razem z bardzo niskim limitem populacji, a w teorii ciekawe rozwiązanie zintegrowania sąsiadujących ze sobą miast różnych graczy było zupełnie niezbalansowane i bardzo łatwo można było bez większego wysiłku uprzykrzać komuś innemu życie, na przykład zasypując go śmieciami.
Idealnie.
Oficjalny patch umożliwiający rozgrywkę offline nadszedł blisko rok później, mimo że gracze
Ale też uważam, że takie gry mają swój urok i miejsce, nie? Ja na przykład chciałbym, żeby Kingdoms Reborn miało więcej możliwości na właśnie irytowanie albo przeszkadzanie drugiemu graczowi w rozgrywce. A nie tylko, że możesz tam kradzież, coś, wiadomo, możesz atakować, tego typu, ale no.
mieli już swojego moda od dawna, lecz wówczas popularność gry szorowała już po dnie, a lukę na rynku wypełniło niedługo później Cities Skylines, czyli faktyczny krok naprzód w ewolucji City Simów. Studio Criterion Games i stworzony przez nie silnik Renderware był dla EA łakomym kąskiem.
Kurwa, Burnout.
Jeszcze pod banerem Acclaim Entertainment stworzyli oni pierwsze dwie części Burnouta, mocno arcade'owej, odjechanej serii wyścigów ze szczyptą ekstraktu z agresji drogowej. Do tego odrobinka satysfakcjonująco gnącej się blachy i mieliśmy bardzo specyficzną, ale wypełniającą pewną niszę grę, łączącą wyścigi z bijatyką w stylu nieco odmiennym od na przykład Mario Kart. Acclaim zbankrutowało w 2004
I tak zawsze wolałem Carmageddon. Carmageddon to była giereczka, widzowie. To też do listy, jak kiedyś zrobimy sobie, nie wiem, miesiąc z klasykami. Geddon, Old Game. To na pewno Carmageddon będzie trzeba ograć. To była giereczka w 97 roku.
Normalnie się ludzi rozjeżdżało w pizdu. Ten chłop zawsze był najlepszy w tym rogu, co tak reagował na to, jak rozjeżdżałeś ludzi.
Roku i Criterion Games wraz z prawami do Burnouta wpadło do kieszeni Electronic Arts. Nie była to absolutnie oznaka katastrofy, bo Criterion dalej mógł robić rzeczy z grubsza po swojemu i efektowne dzwony zaliczaliśmy jeszcze przez kilka odsłon, które gracze przyjmowali z otwartymi ramionami. Poza dość marginalnym Burnout Crash seria skończyła się na Burnout Paradise, który w 2019 roku dostał jeszcze remaster, ale Criterion w okolicy 2010 roku oddelegowany został do innych projektów, w tym na przykład bardzo udanego Need for Speed Hot Pursuit. Potem studio udzielało się przy Battlefieldach, Battlefrontach, by po latach i fuzji z Codemasters powrócić do ścigałek, jednak nie w formie kolejnego pełnego werwy Burnouta, a ponownie Need for Speeda. A nowego Burnouta już raczej chyba nigdy nie zobaczymy, zwłaszcza że NFS przejął kilka rozwiązań bliźniaczej serii, a wypatroszony wrak zostawiono na poboczu, by gniło jak progi w Focusie.
<gasps> Red Alert?
New construction options.
O kurde, w Red Alerta też bym se pograł. Ten pierwszy Red Alert był najlepszy z tym main theme'em i w kampanii tam pamiętam, że to też był taki przełom straszny, że pomiędzy misjami miałeś nagrane filmy fabularne z tym, co się dzieje, jak tam, nie wiem, grałeś Ruskami, no to tam normalnie Stalin coś tam gadał do ciebie i to tak nadawało imersji w tamtych czasach, gdzie no grafika no była troszkę, tak tyci, tyci gorsza od tego, co dzisiaj się działo. Ale no giga dobry RTS, to był złoty czas RTS-ów, te takie późne lata 90., wczesne 2000.
Złote dziecko, czy raczej złota gromadka dzieci Westwood Studios kupiło serca graczy na całym świecie genialnym podejściem do gatunku RTS-u. W skład cyklu Command and Conquer wchodzą tak naprawdę trzy podserie. Tak zwana Tiberian, Red Alert oraz niestety tylko jedna odsłona Generals. Ile to frajdy dostarczyło nam Westwood, kiedy to prowadziliśmy futurystyczne wojny o Tyberium, podróżowaliśmy w czasie, by pokonać Sowietów z przeszłości, czy używaliśmy absurdalnych broni masowego rażenia w akompaniamencie legendarnych ścieżek dźwiękowych i przepięknie kiczowatych przerywników filmowych z prawdziwymi aktorami. EA przejęło Westwood w 1998 w trakcie prac nad Red Alertem 2, więc to również wcale nie było tak, że problemy pojawiły się od razu po przejęciu.
No. Kiczowate, ale piękne na tamte czasy.
Niestety jednak w 2003 roku po kilku niezbyt udanych projektach samo studio zostało rozwiązane, a pracownicy oddelegowani do innych studiów. Nawet to jednak nie uśmierciło samej marki Command and Conquer, bo jeszcze w tym samym 2003 roku dostaliśmy przecież świetne Generals, a 2008 rok przyniósł również całkiem fajne i ponownie totalnie odjechane Red Alert 3. Gorzej miała się seria Tiberian, bo choć wojny o Tyberium były zupełnie przyzwoite, tak tyberyjski zmierzch był przyjęty raczej chłodno i wygląda na to, że jego tytuł przewidział przyszłość cyklu.
Gry nie spełniały najwyraźniej finansowych oczekiwań EA, co jest dość zastanawiające, skoro Generals było przecież przyjęte bardzo ciepło i sprzedało się też całkiem nieźle. Odpowiedzi znajdziemy w historii planowanego sequela. Prace nad nim komplikowały się nieco, a po latach projekt przekształcono w free-to-playa zwanego po prostu Command and Conquer, ale na szczęście dla nas projekt anulowano. Poza tymi gorzkimi dla fanów przygodami były jeszcze próby monetyzacji przeglądarkowej i mobilnej, ale te twory miały z Command and Conquer wspólnego tyle, co Starfield ze
To już bardziej wygląda jak ta gierka, co mieliśmy z nią dealka. Jak ona się nazywała? Tactical.
swobodną eksploracją kosmosu. Na szczęście dostaliśmy kilka lat temu całkiem miłe remastery pierwszych odsłon cyklu, ale nowych, pełnoprawnych i dobrych odsłon tych fantastycznych RTS-ów już raczej w najbliższym czasie nie uświadczymy.
Ładnie wygląda ten remasterek.
Bolesny przykład jednego z chyba najbardziej bezczelnych prób dodatkowej monetyzacji pełnoprawnych gier AAA. Battlefront 2 tak wkurzył graczy, że cały świat dudnił w wystukiwanych w gniewie wyrazach oburzenia, że jak to tak, w grze multi mogę dopłacić, żeby zdobyć lepsze perki lub wymarzoną postać szybciej. Oburzenie, trzeba przyznać, w pełni słuszne, ale zdecydowanie po nie w czasie, kiedy wodzie w garnuszku z żabą już zbyt blisko do wrzątku. W każdym razie wzięto formułę, którą naprawdę trudno
Wtedy to było oburzenie, teraz to już wydaje mi się, że jest takie zupełne przyzwolenie, nie? Społeczne na to, że okej, no whatever. Wątpię, że ludzie by tak płakali, jak wtedy płakali, jakby następna jakaś gra AAA multiplayer wyszła i oferowała właśnie jakieś boosty przyspieszenia, jakieś tokeny, coś w tym stylu. Już po prostu ludzie to akceptują, granica została przepchnięta i siemano.
spartolić. Formułę, którą EA miało już naprawdę dobrze opanowaną, formułę Battlefielda, którego należy tylko przenieść do uniwersum Gwiezdnych Wojen i to wcale nie przecierając szlaki, tylko spokojnie wzorując się na pierwszych dwóch oryginalnych Battlefrontach. I sam rdzeń rozgrywki wraz z oprawą były jak najbardziej super i na swoim miejscu. Odrobiono tu zadanie domowe, ale oczywiście pazerność i zachłanność i tu zarżnęły grę, bo nowemu Battlefrontowi brakowało zwyczajnie zawartości, a część druga chciała doić graczy jak Rockstar GTA 5. Że produkcja wylądowała na rozdawnictwie u Epica, to można było po latach nareszcie pograć we w miarę ukończoną wersję za jedyną uczciwą cenę, ale Battlefront 2 namieszał EA w planach. Powszechne oburzenie i pojawienie się nareszcie jakiegoś poważnego dyskursu o mikropłatnościach zawdzięczamy właśnie bezczelnym decyzjom wydawcy, któremu tabelki w Excelu musiały się przecież zgadzać. Trójkę, jeśli w ogóle, to zobaczymy raczej nieprędko, choć dotychczasowa tendencja była taka, że może to nawet i dobrze.
Trudno nazwać Spore jakąś wielką marką, ale była to i nadal pozostaje jedna z ciekawszych i bardziej eksperymentalnych produkcji, jakie kiedykolwiek wypuściło EA. W produkcję zaangażowany był zresztą Will Wright, jeden ze wspomnianych wcześniej pomysłodawców chociażby SimCity czy The Sims.
Trzymaj Sonek.
Zmierzono się tu z pomysłem zarządzania ewoluującym na przestrzeni lat organizmem, potem dowodzenie całemu gatunkowi, dominowanie planety, by w końcu zabrać nasze stworki w galaktyczną podróż i podbój kosmosu, więc oczekiwania były spore. Boże, przepraszam. W efekcie dostawaliśmy grę pomysłową, zawierającą w sobie tak właściwie 5 gier, bo każde stadium rozwoju to inny rodzaj rozgrywki i kiedy każda z osobna nie była zbyt skomplikowana czy złożona, tak całość Spore przyjęte zostało raczej ciepło. Tu jednak EA musiało dorzucić swoje kilka groszy i do gry wrzucono paskudne i irytujące DRM-y, które ograniczały możliwość instalacji do tylko 3 urządzeń na jedną kopię, o czym EA, całkowicie przypadkowo zapewne, zapomniało poinformować nabywców.
Oczywiście.
Co za przypadek.
Pomysł sam w sobie uważany był za poroniony, ale wystarczyło nawet lekko zmodyfikować swój komputer, zamontować inny procesor czy RAM, a SecuROM zaliczał to jako instalację gry na kolejnym komputerze. Dzięki tym antypirackim zabezpieczeniom Spore
<laughs> Chciałeś gierkę jeszcze raz zainstalować, to musiałeś, nie wiem, ramsę wymienić na przykład.
zostało jedną z najczęściej piraconych gier, gdyż wielu graczy, nawet tych uczciwych, wolało grać bez irytujących zabezpieczeń, które zostawały na dysku twardym nawet po usunięciu gry.
Świetny pomysł.
Afera związana z premierą może i nie zaważyła o przyszłości produkcji czy marki Spore, ale na pewno miała spory wpływ na przyszłość tego typu bardziej eksperymentalnych gier. A nagrodę szachów 5D dostaje EA, gdzie dostało no fajny produkt, wkłada sobie kija w szprychy, sabotując swój własny kompetentny kawałek kodu, a za walkę z piractwem dostaje po łapach wysokim piractwem. Genialne.
Karma, jak to mówią.
Prześwietna niegdyś seria FPS-ów, które
Kurwa, jakie oni mają portfolio, no nie? Rzecz, marek produktów, które oni zajechali przez tak... Znaczy nie wiem, czy to jest przez głupie, bo Spore, no to ja nie pamiętam osobiście, żeby ta gra jakby odeszła do lamusa z powodu tego, że tam były wprowadzone te ograniczenia na instalację, tylko z powodu tego, że no czas po prostu upłynął i tam, nie wiem, Spore 2 chyba wyszło. Wyszło czy nie wyszło? Były jakieś rozmowy na temat Spore 2, no ale nie wiem, czy to się dobrze czy źle przyjęło. Nigdy nie grałem, ale kojarzę markę. Bardzo ciekawy pomysł.
wypracowały sobie swój własny, unikalny styl. Medal of Honor, kapitalne pierwsze odsłony, potem nieco gorsze, ale nadal trzymające pewien poziom części i w końcu seria zaczęła tracić swój impet, próbując wpasować się w trendy dyktowane przez konkurencyjne Call of Duty, co jest o tyle ironiczne, że to właśnie pierwszy COD czerpał garściami z pierwszych odsłon Medal of Honor. Niemniej jednak krok w stronę nowoczesnej sztuki wojennej okazał się dla tej serii ślepym zaułkiem, zwłaszcza że na rynku wówczas panował pewien przesyt tego typu tematyką, to też po prostu średniawy Medal of Honor z 2010 roku nie miał należytej siły przebicia.
Wcześniej mieliśmy także całkiem ciekawy eksperyment z Airborne, który, choć całkiem przyjemny, nie zdołał postawić całej serii z powrotem na nogi. Z jakiegoś powodu jednak EA się nie poddawało. Nie jest to jednak jedna z tych wspaniałych historii powstawania z kolan, bo 2012 przyniósł nam w koszyczku zawiniątko z nieudanym Warfighterem, a potem czekanie do 2020 przyniosło wytrwałym VR-owe Above and Beyond, ale te 13 osób na świecie, które grało, dość jednogłośnie stwierdziło, że czekać raczej nie było warto. EA wyraźnie wolało skupić się na wielkich Battlefieldach i Battlefroncie, pozostawiając Medal of Honor na uboczu, jak te mniej kochane dziecko do spółki z Titanfallem 2. A szkoda, bo dobry drugowojenny shooter mógłby się te kilka lat temu dość dobrze przyjąć. Wśród innych serii czy marek, o których warto byłoby tu wspomnieć, mamy także
Dungeon Keeper! Dungeon Keeper był tak świetny! Boże, jak ja uwielbiałem tą grę. Generalnie Bullfrog robił zarąbiste gry, zanim zostali wchłonięci przez Electronic Arts. Ajajaj. No, Dungeon Keeper to chyba najbliższy serduszków z tej całej listy gier.
nieodżałowaną Ultimę, Dungeon Keepera czy Project Cars, ale także podserię Battlefielda Bad Company, a chciałoby się taką krótką, ale charakterną kampanię singlową. Poza tym Mass Effect, jeśli nawet nie jest martwy, to jest w stanie wegetatywnym. Po Andromedzie, która nie jest już obecnie aż tak fatalna, ale w porównaniu do starszego rodzeństwa wypada blado, niby coś tam słyszymy, że czwórka powstaje, ale póki co mam potężne déjà vu, bo z informacjami na temat Andromedy mieliśmy bardzo podobnie, a za kulisami było burzliwie. Trudno uniknąć tu generalizowania, że wielkie złe EA kasuje gry, na których graczom zależy, bo to nie tak, to decyzje biznesowe. Ale przykro mi jako graczowi widzieć, jak obiecujące serie zmagające się z pewnymi trudnościami i zastojem są albo całkowicie uśmiercane, niejednokrotnie na rzecz swoich konkurentów, albo rozcieńczane do stopnia tak nikczemnego, że nawet homeopatom jest niedobrze. Może trudno mówić definitywnie, że te gry są uwalone na dobre, bo to jak z prawdopodobieństwem, że zginiemy zamordowani przez krowę. Szanse są małe, ale nigdy zerowe. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć.
Bardzo wielki dysonans jest w tej chwili w game devie, no nie? No bo z jednej strony no to graficzka idzie do przodu, Unreal 5.3 już tutaj nam oferuje popierdolone rzeczy, wielkie projekty, wielkie gry, AI pewnie też będzie implementowane intensywnie do tego, żeby stworzyć jak najbardziej wiarygodne, nie wiem, ekosystemy, miasta, plansze, krainy, które będą w pełni jakby interaktywne dla gracza. A z drugiej strony no to masz właśnie takie wielkie korporacje, które dla profitu i jak najmniejszego nakładu inwestycyjno-robotniczego Zrobią wszystko, żeby po prostu wydoić, zaruchać i wyeliminować konkurencję, nie? Dlatego moja teoria spiskowa, na przykład pamiętacie, jak parę miesięcy temu Rockstar ogłosił to, że oni jakby wykupili albo w pełni teraz pracują, są właścicielami tych chłopów, którzy stworzyli 5M-a, RedM-a, nie? Te wszystkie modyfikacje do RP, no nie? Jestem przekonany, że Rockstar ich kupił, zapłacił im, zamknie to w pizdu i jedyne, co będziecie mieli z RP w GTA 6, to po prostu GTA Online i pozdro, nie? <laughs> No, wykupić, zamknąć, załatwione po prostu. I najgorsze jest to, że nawet nie wiem, czy to nie jest dobre rozwiązanie i akurat na to nie będę się cieszył, ale to już historia na zupełnie co innego. Nie, Dungeon Keeper był świetny z tym planowaniem lochów, wchodzeniem w postać, bronieniem tego lochu, tym zarządzanie ekonomią. Świetna gra, naprawdę świetna gra. Jedna z lepszych, taka gra dzieciństwa, którą bardzo, bardzo dobrze wspominam. I na pewno z chęcią bym w nią zagrał jeszcze raz, jak kiedyś. Kiedyś, czyli nigdy, zrobimy sobie, nie wiem, miesiąc retro. Będziemy tylko w retro gierki, ale takie prawdziwe retro gierki, a nie tam tak jak Manojek zapytał na swoim Instagramie, podajcie jakieś gry z dzieciństwa i mu tam dzieciaki komentowały FIFA 17, nie? No. Czego jest nowa część Dungeon Keepera? No tak, no to tam na mobilkę to. To nie to samo. Piękna sprawa, piękna, piękna.